Trzy zalety praktycznego zastosowania techniki pozytywnego myślenia. Poprawa relacji interpersonalnych. Pozytywne myślenie sprawia, iż jesteśmy bardziej otwarci oraz przyjaźni wobec innych ludzi. To prowadzi do budowania silniejszych relacji interpersonalnych. Skupienie się na rozwiązaniach. Zamiast skupiać się na utrudnieniach, postaraj się skupić na rozwiązaniach. To pozwoli Ci podejść do utrudnień bardziej kreatywnie oraz konstruktywnie. Budowanie sukcesu. Pozytywne myślenie może wpłynąć na nasze podejście do osiągania celów. Wierząc w siebie oraz swoje możliwości, łatwiej podejmiemy wysiłki, które mogą doprowadzić nas do sukcesu. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, zaobserwuj mnie. Jeżeli również masz pytania do tego filmiku lub pomysł na kolejny filmik, dodaj je w komentarzu pod tym filmem.